Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dan. Witam w kolejnym wideoblogu. Dzisiaj lecę sobie na SteelRing, na tor SteelRing w czeskim Tryńcu, po to, żeby pojeździć trochę na supermociaku. Gazu, gazu! Sorry. <laughs> Wyruszyłem przed piątą rano, no i jestem już w trasie. Jest godzina siódma czterdzieści i za chwileczkę powinienem dojeżdżać na miejsce. A jestem tutaj dzięki Krzyśkowi Kornasiowi z G P Racer Service Brzesko, który przekazał mi swoją miejscówkę, którą mm, wypracował sobie w firmie Autopartner. Tak więc pozdrawiam Krzyśka, no i lecimy na Tryniec, na SteelRing i mam nadzieję, że przypomnę sobie, w jaki sposób jeździło się na supermoto, gdyż dawno już tego nie robiłem. No i będę sobie musiał przypomnieć, jak się na tym motocyklu jeździło. No i jesteśmy na miejscu. Ciekaw jestem, którędy się tutaj wjeżdża. Tu jakaś restauracja, ale widzę, że Autopartner już jest, motocykle jakieś się parkują, więc super. Dobra, czyli pewnie tutaj się zjeżdża. Okej. Okay. Dobrze, dojechałem na miejsce, jestem już na Steel Ringu w Tryńcu, w czeskim Tryńcu. No i powiem wam szczerze, że pierwszy raz tutaj jestem i tor mi się bardzo, bardzo podoba. Wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. Jedna rzecz mnie tylko martwi, pogoda dzisiaj rano była naprawdę kiepska. Mianowicie jak wyjeżdżałem z Bochni, no to lało niemiłosiernie, przez całą drogę tutaj lało. No i jak możecie zauważyć, asfalt w tym momencie tutaj na torze SteelRing jest jeszcze mokry. No ale pogoda, mam nadzieję, że dopisze. Lekki wiaterek wieje, chmury są przewiewane, ale jeszcze gdzieś tam gdzieniegdzie takie ciężkie chmury wiszą. No mam nadzieję, że szybko ten asfalt tutaj przeschnie. No i że jak zaczniemy jeździć, no to rzeczywiście yy, będzie fajna zabawa. Z tego co widzę, jest to tor idealny na supermoto, więc yy, będzie, będzie zabawa.
Moja prośba, sprawdźcie stan techniczny motocykla, czy wszystko jest ok. Instruktor Mateusz, jakbyś mógł. To jest nasz instruktor. Yy, Pamiętajcie, że wszyscy podpisali regulamin i macie go słuchać, bo tak było w regulaminie. Wykonywać jego polecenia, podchodźcie do niego, pytajcie, co możecie poprawić. Mateusz jest po to, żeby pomóc wam z techniką jazdy. A jest dobry w tym, co robi, więc, więc warto skorzystać z jego obecności tutaj. Pamiętajcie, że wyprzedzamy tylko w warunkach w pełni kontrolowanych. Zawsze uważa ten z tyłu, ten z przodu się za bardzo nie przejmuje. Dlatego jak słyszycie nadjeżdżający motocykl z tyłu, nie zmieniajcie nitki nagle toru, nie machajcie ręką, że wyprzedzaj mnie, tylko po prostu jedźcie swoje, ten z tyłu ma sobie poradzić. Gdy ktoś się, nie daj Boże, przewróci, nie zatrzymujemy się przy nim, jedziemy dalej. My jesteśmy od tego, żeby to zauważyć, ewentualnie od razu zjeżdżamy wtedy z toru, natomiast nie ma opcji takiej, żeby ktoś po prostu z jakiegokolwiek powodu na torze się zatrzymywał. Jeżeli jest jazda, to yy, jedziemy. Yy, Jeżeli ktoś przed wami jedzie i chcecie wyprzedzić, ale się nie czujecie na siłach, najprostsza, najprostszy sposób, przejedźcie sobie przez padok. Wyjedziecie w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innej konfiguracji uczestników. To jest po prostu dla bezpieczeństwa. Unikajcie po prostu kontaktu z drugą osobą i pamiętajcie, że jeżeli taki się zdarzy, bo to jest tor, nie rościmy do siebie żadnych pretensji, przybijamy sobie piąteczkę, cieszymy się jazdą, bawcie się wszyscy.
No dobrze, no to zaczynamy pierwszą sesję rozgrzewkową. E, także wszyscy wyjeżdżamy na tor, żeby troszeczkę osuszyć, e, można powiedzieć, nitkę toru. No i co, będziemy się rozgrzewać. Ja miałem jeździć w sesji A, czyli w grupie A, e, która e, teraz powinna zaczynać o dziewiątej, ale odpuszczamy tą sesję z racji tego, że tor jest jeszcze trochę wilgotny, dlatego wszystkimi motocyklami przejeżdżamy po torze. Dla mnie to super sprawa, bo się zapoznam z nitką, nigdy tu nie byłem. Powiem wam, że mam lekki stresik, bo dawno na tym supermociaku nie jeździłem. Nie mówiąc już o tym torze. Jedna rzecz jest spoko. Mam rozgrzane oponki w kocach, więc jest git. Fajnie, bo rozgonimy te mokre plamy, mam nadzieję. Przed nami jest siedem sesji z tego, co zauważyłem, więc nie ma się co podpalać na początku. Mam nadzieję tylko, że pogoda wytrzyma. O, będzie zabawa. Powiem wam, że będzie zabawa. Ale na tych dużych motocyklach to tutaj chłopaki będą mieli przewalone, naprawdę.
No nie zagłosuję w tym razie. Co to za gość jest?
Nie wiem, nie wiem.
Cześć, jestem Sebastian. E, przyjechałem na event organizowany przez Autopartner na tor do Czech. Tor się nazywa SteelRing, tak? Dobrze?
SteelRing, dokładnie w Trincu, w czeskim Trincu.
Steel Ring. Mega fajny obiekt na małe motorki, na pitki, na supermoto, tak jak tam stoi po drugiej stronie, potem wam pewnie operator pokaże.
No tak, na małe motor, na małe motorki, a ty czym przyjechałeś?
Jest, jest petarda, jest petarda. A ja przyjechałem za dużym motorkiem, przyjechałem Tigerem tysiąc dwieście.
<laughs>
E, jeszcze na specyfikacji Rally Pro, więc jest to terenowy motocykl, tak? Guma też jest dualowa.
Tak jest, no taki adventure'owy, taki pełną, pełną gębą adventure'owy.
Adventure. Taki suwik, no, ale coś tam próbujemy się coś jakoś tam pojeździć troszeczkę szybciej.
No.
Zobaczymy, co z niego wyjdzie, co, jakie ujęcia się uda uchwycić.
<laughs> Nie no, jest fajnie. Jak się w ogóle podoba?
Bardzo fajnie, jest no, troszeczkę ciasny ten tor, no i nie mam, nie mam gdzie skrzydła rozwinąć, natomiast y, obiekt jest świetny, pogoda dopisuje przede wszystkim i można zobaczyć, gdzie wasz sprzęt, gdzie sami mamy granice, gdzie, gdzie, gdzie sprzęt potrafi nas dowieść i to jest super. No uważam, że takie, takie obiekty jak, jak, jak tory powinny się coraz częściej budować.
Otóż to. Super, dzięki wielkie.
Piona?
<laughs> Najwyższy czas parę rzeczy powiedzieć odnośnie tego obiektu. Bardzo fajny obiekt, tor SteelRing w Trincu w Czechach. Pierwszy raz tutaj jestem. Tor bardzo techniczny. Można by powiedzieć, że stworzony do małych motocykli, do pitbike'ów, do trzysetek, do czterysetek, no i do supermoto. Tak jak ja dzisiaj przyjechałem na mojej C R F czterysta pięćdziesiąt, to ona tutaj rzeczywiście spisuje się na medal. Powiem wam szczerze, że obawiałem się troszeczkę tego wyjazdu, dlatego że w dniu wczorajszym przejechałem się nią tak na chwilę zobaczyć, czy wszystko działa. E, Szczerze wam powiem, że ciężko mi jest sobie przypomnieć, kiedy ostatnio raz jeździłem na torze, ale tak po przejechaniu się kawałkiem drogi stwierdziłem, że ten motocykl jest jakiś strasznie dziki. Jeżdżąc ostatnio na D R C miałem zupełnie inne odczucia. No jak wsiadłem na C R F, no to rzeczywiście działo się, <laughs> działo się, jedynka, dwójka, trójka, a ten motocykl z gazu bez najmniejszych problemów idzie na koło. Więc sami sobie wyobraźcie, jaki to jest dzik. No i tym samym bałem się troszeczkę, jak ten mój wyjazd dzisiejszy będzie wyglądał. Bałem się trochę tego, że wiecie, mam taką duszę troszeczkę sportową, sportowca zawsze jest ten duch rywalizacji. No i Zawsze może się wgrać trochę za mocno, no a jednak yy, niby mały tor, a prędkości osiąga się tutaj naprawdę duże. Na końcu prostej startowej można w granicach stu czterdziestu kilometrów, nawet więcej, yy, się rozpędzić. No i jest kilka takich zakrętów, które są naprawdę bardzo szybkie i w bardzo głębokim złożeniu. Yy, ale mniejsza z tym, yy, tor bardzo techniczny, yy, może troszeczkę wąski kawałkami, yy, ale ma dużo fajnych yy, uskoków, sekwencji zakrętów, które ciężko jest na samym początku rozgryźć. Ja dzisiaj dopiero w trzeciej sesji znalazłem, można powiedzieć, taką w miarę optymalną nitkę toru, gdzie już mi się fajnie jechało, już ta jazda była płynna, nie szarpałem się i zaczynałem rzeczywiście odczuwać taką frajdę i przyjemność z jazdy. Druga rzecz jest taka ciekawa, że przyjeżdżają tutaj osoby na różnych motocyklach. Tutaj partnerzy firmy Autopartner, gdzie mamy cały przegląd motocykli. Nawet ktoś jeździł na skuterze, słuchajcie, na adventurach, na turystykach, na klasycznych motocyklach. Mamy podział na cztery grupy A, B, C, D. No i co? Wjeżdżamy sobie na piętnaście minut i to jest, powiem wam szczerze, w zupełności wystarczające. piętnaście minut w dobrym tempie zrobionych na tym torze naprawdę potrafi wycisnąć z was wszystkie soki. A tym bardziej yy, możecie startować od razu, bardzo mocne tempo, wbijać się, jeżeli macie na przykład koce grzewcze na kołach. Także świetny tor, super sprawa. O, następna grupa będzie wjeżdżać. <laughs> Ekstra. Do Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę się przedstawić, jak się pan nazywa, co pan tu robi?
E, Adam, e, przedstawiam firmę Autopartner.
No i brawo, dziękuję.
<laughs>
<laughs>
To, to by było na tyle.
To by było na tyle. <laughs> Jak się, jak się tor podoba? Pierwszy raz tutaj, czy nie?
Nie, drugi. Już, już wcześniej byłem tutaj u Duszana na szkoleniu.
Drugi raz, tak? Aha.
No, całkiem nieźle się tu jeździło.
Też na tym samym motocyklu?
A nie, wcześniej Super Tenerą tysiąc dwieście.
O, no to też duży motocykl. <laughs>
No, teraz tym oto maszyną.
Oto właśnie tym klocuszkiem.
Dwu-, dwumiesięczny.
Daje radę?
Bardzo.
Bardzo. No i dobrze.
Właśnie się polubiliśmy tak bardziej, bo nie, w sobotę wróciłem z Macedonii.
O, no i
Zrobiliśmy z bratem trzy tysiące osiemset kilometrów, także no brakowało mi tego ustawienia tutaj z przodu, tego zawieszenia i, i dużo z chłopakami z Kawasaki gdzieś tam doszliśmy do jakichś małych poprawek.
no i ekstra. Prosto z Macedonii na tor SteelRing.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.
Są też tacy fajni panowie tutaj z różnymi narzędziami eleganckimi. Dzień dobry. Parę słów do mikrofonu.
Mamy najlepsze narzędzia.
Proszę. No i to jest, to jest reklama, tak ma być. Proszę. O właśnie. Tak. Pan
Każdy musi z własnym powietrzem przychodzić, z własnym.
z własnym, tak. Pan pewnie będzie miał dużo do powiedzenia. Można?
Na tym, na, na tym etapie zmęczenia nie wiem, czy dużo do powiedzenia, ale
Można? Na wielki ekran? No i... <laughs> To już końcówka dnia, jak tam, powiedz mi?
bardzo dobrze.
Jak się jeździło?
Bardzo dobrze. Przetestowane i pitbike'i, i duży motocykl, także dzień idealnie wykorzystany. Pogoda rano trochę straszyła, ale, ale przyniosły tutaj dobre emocje, więc i pogoda zrobiła się dobra.
Pewnie, super.
Także jeszcze godzinka jazdy, trzeba to jeszcze wykorzystać.
To teraz open track, można jeździć.
Tak jest.
No to lecimy. <laughs> Byłem pełen obaw tego wyjazdu, ale wszystko udało się idealnie. Pogoda dopisała, motocykl dał radę, co najważniejsze, ja też w jakimś tam stopniu dałem radę. Fajnie, bo pojeździłem troszeczkę, ponad sto kilometrów zrobiłem. No i powiem Wam szczerze, że jest to naprawdę bardzo fajny obiekt. Działają sanitariaty, prysznice działają, jest dużo przyłączy do prądu, tak więc jeżeli się tu wybieracie, no to można podpiąć koce, można sobie jakiś wentylator podpiąć, jak są warunki takie właśnie typowo afrykańskie, że grzeje niemiłosiernie. Nawierzchnia jest bardzo przyczepna, nie ma nigdzie dziur, ale pamiętajcie o tym, że jest to tor, który jest naprawdę wymagający, ma troszeczkę wzniesień, sekwencji zakrętów, które są dosyć trudne, dlatego że praktycznie można powiedzieć, jak byliście na przykład na Radomiu, na Radom Ringu, no to tutaj podobnie to wygląda, mianowicie E, jest kilka takich sekwencji zakrętów, które po prostu przejeżdżacie na jednym złożeniu. No i trzeba odpowiednio sobie wejść w zakręt po to, żeby znaleźć ten apex jednego, drugiego, a czasem i nawet trzeciego zakrętu. Tak więc bardzo, bardzo ciekawy tor, bardzo techniczny. Można by się spodziewać, że nie za bardzo szybki, ale jednak na końcu prostej startowej osiąga się nawet i sto czterdzieści kilometrów na godzinę w przypadku na przykład supermociaka. Nie wiem jak w przypadku innych motocykli, ale przyznajcie, że jest to dosyć dużo. Poza tym są też zakręty, które są naprawdę szybkie i idzie się w bardzo, bardzo mocnym złożeniu. Dla nauki techniki i dla takiego obycia w jeździe torowej jest to świetny obiekt, zwłaszcza jeśli jesteście posiadaczami motocykli małolitrażowych, czy też pitbike'ów, kajo i tego typu podobnych innych rzeczy, to tutaj naprawdę można się wyszaleć. A jeżeli macie już supermoto albo jakąś trzysetkę, czterysetkę, no to naprawdę ten obiekt jest świetny. Tym bardziej, że jest niedaleko od naszej polskiej granicy. No i tutaj ta nasza południowa część, czyli tam skąd ja pochodzę, naprawdę nie jest tak daleko. Można powiedzieć, że droga z Bochni zajmie, zajęła mi jakieś dwie i pół godzinki do trzech maksymalnie, więc jest to naprawdę przystępna i bardzo ciekawa propozycja dla tych osób, które chcą sobie troszeczkę potorować. No i na pewno mi się wydaje, że jest tańsza. Nie wiem jak z cenami, ale wydaje mi się, że jest tańsza niż na przykład zabawa w, na torze Poznań, jakiś speed day czy coś tego typu. Tak więc e, słuchajcie, tyle na dzisiaj. E, dzięki Krzychu, że dałeś mi tą możliwość pojeżdżenia sobie tutaj po torze. Myślę, że wstydu nie przyniosłem. E, czas minuta sześć sekund, no dziesięć sekund do rekordu toru, no ale jak na pierwszy raz myślę, że było całkiem nieźle. Tyle na dziś. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o subie i widzimy się w następnych materiałach. Na razie, szczała!